Teraz pokażemy ćwiczenie, jak przygotować się do tego, aby zrobić najlepiej możliwie i pogłębiać szpagat poprzeczny, który potocznie nazywamy w naszym żargonie baletowym sznurkiem. Siadamy sobie na taki rozkrok szeroki, ile możemy. I teraz Basia, zobacz, jedną nogę zakręcamy do środka i wykręcamy. I drugą tak samo. Sam ruch, jedna noga się nam zakręca i napinamy mięsień lekko. Tak sobie możemy powtórzyć z szesnaście dwadzieścia razy. No i oczywiście e, podciągamy jedną nogę i wydłużamy. Z fleksem podciągamy i do puenty. Podciągamy mocno, naciągamy. Zginam kolano, przyciągam nogę, hop. Raz i dwa, i raz i dwa. Kolejnym etapem jest oczywiście położenie rąk i na początku samej głowy. Basia, wyobraź sobie, że jesteś mniej rozciągnięta, więc tylko sama ciężka głowa to zawsze jest już kilka kilo, które nas ciągną. I teraz tak, tutaj możecie czuć mrowienie już zaczynające się od szyi. Bo niektórzy czują też już tutaj lędźwie, to w zależności od tego, które mięśnie są najmniej rozciągnięte. E, najważniejsze, żeby wziąć wdech i z wydechem spuścić głowę. Kolejne pięterko, jak to nazywam, to jest pięterko pierwsze, czyli zginamy łokcie, znowu luźna głowa i spędzamy w tej pozycji tyle, ile możemy. Jeżeli nas bardzo boli, to się podnosimy. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem kładziemy się. Tutaj ważne, żebyście zwrócili uwagę, żeby wasze nogi nie jechały sobie w tę stronę, tylko żeby jednak tutaj starały się patrzeć do góry. Można też zadrzeć flex, żeby sprawdzać, czy te palce rzeczywiście patrzą w sufit. E, można też użyć po prostu pomocy czyjejś, czyli na przykład ktoś może nas tutaj bardzo lekko przytrzymywać, a my chcemy jakby brodą Basia, tak jakbyś chciała zajrzeć tam daleko, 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 żeby tutaj się przepychać. Lub super pomysłem jest robienie takiego ćwiczenia w parze. Już się tutaj przesunę szybko do Ciebie. Czyli, że ktoś siada, przytrzymuje nam tutaj kostki. Ja nie muszę mieć wtedy super szpagatu. Mogę być mamą, mogę być siostrą, bratem. Biorę Cię za łokcie i w ten sposób, po prostu przytrzymując tutaj nogi, ściągam korpus tej osoby i ją ciągnę, żeby w miarę jej możliwości ona się mogła położyć. Basia się oczywiście kładzie całkiem, Basia spróbujmy tak, wystarczy, wytrzymujemy w tej pozycji jak najwięcej, wracamy i najważniejsza rzecz, po takim ćwiczeniu ściągamy nogi bardzo powoli, żeby nic sobie nie naciągnąć.